Panie admirale, dowódca kompanii honorowej podporucznik Ostrowski melduje kompanię honorową gotową do uroczystości z okazji Święta Wojska Polskiego. Czołem, panie admirale!
Czołem, marynarze!
Wiceadmirał Jerzy Pac, zastępca dowódcy Marynarki Wojennej, szef sztabu, przyjął meldunek o gotowości do uroczystości. W tej chwili wita się z gośćmi honorowymi dzisiejszej uroczystości. Proszę o odegranie hymnu państwowego.
Baczność! Spocznij!
Rozkaz okolicznościowy dowódcy Marynarki Wojennej odczyta komandor porucznik Jarosław Kroplewski. Po rozkazie oddanych zostanie dwadzieścia jeden salw artyleryjskich z pokładu O R P Błyskawica.
Baczność!
Rozkaz dowódcy Marynarki Wojennej numer dziewięćdziesiąt siedem z dnia ósmego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie Święta Wojska Polskiego.
Spocznij!
dziewięćdziesiąt dwa lata temu, piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, odrodzone Wojsko Polskie odparło bolszewicką agresję, zagrażającą odzyskanej niedawno niepodległości i istnieniu zachodnioeuropejskiej cywilizacji. Pomimo najbardziej widocznego aspektu polityczno-terytorialnego, wojna polsko-sowiecka była w istocie wojną o wartości.
Niesione na bagnetach Armii Czerwonej hasła bezwzględnej walki klasowej godziły w ukształtowane na wielowiekowej tradycji chrześcijańskiej humanistyczne prawa i wolności człowieka oraz obywatela.
Tam przejdziesz przez błyskawicę.
Zwycięstwo odniesione przez Wojsko Polskie ukształtowało tożsamość drugiej Rzeczypospolitej. Było przedmiotem dumy społeczeństwa i jego wiary w skuteczność orężnej obrony, suwerenności i niepodległości. Wśród obrońców ojczyzny nie zabrakło ludzi w marynarskich mundurach. To oni bronili Ostrołęki, brawurowo odpierali ataki na przyczółek mostowy Złotoria Żółtki, toczyli bohaterskie boje pod Zabielem, Nową Wsią, Suskiem i Ćwiklinem. O waleczności marynarzy świadczą liczne wyróżnienia w rozkazach dowódców grup operacyjnych i komunikatach Naczelnego Dowództwa Wojska Polskiego. Dziś my, marynarze, stojąc na straży bałtyckich granic oraz niosąc nadzieję na pokój ludziom ogarniętym konfliktami zbrojnymi na całym świecie, staramy się być ich godnymi spadkobiercami i naśladowcami. Z okazji naszego wspólnego święta serdecznie pozdrawiam kadrę i pracowników wojska. Życzę wszystkim wiele wytrwałości w służbie i pracy oraz satysfakcji ze wspólnego dorobku. Dziękuję również za profesjonalną, godną i chwalebną służbę poza granicami naszego kraju podczas misji pokojowych i stabilizacyjnych. Pozdrawiam weteranów, kombatantów i rezerwistów, życząc wszystkim wszelkiej pomyślności. Serdecznie gratuluję odznaczonym i wyróżnionym. Dla uczczenia Święta Wojska Polskiego rozkazuję podnieść wielką galę banderową w dniu piętnastego sierpnia na okrętach Marynarki Wojennej. Dowódcy O R P Błyskawica oddać w dniu piętnastego sierpnia dwadzieścia jeden strzałów armatnich. Odczytać niniejszy rozkaz na uroczystych zbiórkach stanów osobowych. Rozkaz podpisał
Baczność!
dowódca Marynarki Wojennej w zastępstwie wiceadmirał Jerzy Pac.
Zapraszam Państwa do złożenia wiązanek, wieńców, a później dokonania wpisów w Księdze Pamiątkowej Pomnika.